Jakie to pyszne było.
Prawdopodobnie było widać tutaj trochę tripoda, bo ustawiła kamerę Pamela, ale nie przejmujcie się, już jest wszystko ok.
Nieprawda, nie było widać, nie doceniasz mnie, mała petardo!
A ty mnie doceniasz? Przed chwilą powiedziałeś, że to może ja zrobię bola.
Bo ja go zrobię szybciej i na pewno lepiej.
Nie, ja zrobię go na pewno lepiej, a ty wiesz o nim więcej.
Korcia wie, że lepiej.
Nie, nie kłócimy się.
Jestem mega przeziębiony.
To prawda.
Piszcie w komentarzu, jakie macie domowe sposoby na przeziębienie.
Ale teraz jest sezon przeziębień, więc jesteś taki jak wszyscy.
Ja odkąd nie jem mięsa, się nie przeziębiam.
Kogo my tu mamy?
Dzień dobry.
To jest
Hi, what's up?
Hi, my name is Andrew.
naczelny wegan YouTube'a.
<laughs> Dobra, puściliśmy wczoraj Fit Loversom film o takim jedzeniu, gdzie nie ma mięsa i czy to jest zdrowsze, czy nie, i oni ocenili, że w sumie chcieliby spróbować.
A no.
No i nakupili tego zielska wczoraj.
No jest mega zielone.
Nie no, przepraszam, ale owoce i warzywa to my jedliśmy zawsze. To nie jest przypadek akurat.
Tak, no właśnie. To nie przypadek, bo to jest dieta fit lovers, tak naprawdę oni się zorientowali, że po co my dodawaliśmy tego kurczaka do szejków z rana.
Ej, nie no, ja nie chcę, nie, czekaj. Ja to potraktowałem jako challenge. Dla mnie to zabrzmiało, o, może to fajne na przykład nie jeść mięsa przez jakiś czas i zobaczyć, co się wydarzy.
No. No, na przykład ktoś nie zabije krowy.
Ale to nie, ja nie mówię, że nie będę jadł do końca życia, ja nie chcę być teraz, wiesz, na świeczniku, nie?
Jak krowa.
Mówił, że będzie weganem, a teraz co robi?
Karol jest...
Koral jest vegan zawsze. On je marchewki same.
W każdym razie Treneiro do nas przybyli, zawitali w nasze skromne progi. Jak widzicie, nawet się zmieścili.
No już posprzątaliśmy nawet.
Byliśmy wczoraj wspólnie na zakupach, co możecie w sumie zobaczyć.
Tak, rozpoczynamy projekt Wege Fit Lovers. I jedziemy właśnie po wege zakupy do One Dollar Store.
Powiedz dokładnie, jakie zakupy. Każdy jest zaciekawiony. Ludzie nie lubią takich, wiesz, półzdanek, tajemnic.
Tajemnic.
Oni chcą wiedzieć dokładnie, co ty jesz.
Warzywka, moi drodzy!
Jakie warzywa? Jakie?
Marcheweczka, kalafiorek, brokulik.
Marcheweczka, dobrze. Kalafiorek, dobrze. Z czym kalafiorek?
Kalafiorek na przykład w kotletach z buraków, tak? To się... A, w kotletach z kalafiora, a nie z buraka.
Widać od razu, kto gotuje.
No.
Dobrze. Mamy nowy projekt, nazywa się on VGX i zbieramy wszystkich influencerów Wege.
Uważaj, bo to jest taka dziura.
Zamykamy ich w jednym budynku i zobaczymy, co się wydarzy.
Kiedy się zjedzą.
Do it. Znajdujemy się właśnie na skrzyżowaniu, gdzie Andrzej, zwany również Andreą, wyciąga kija i próbuje złowić szczupaka. Mordo, szczupak na czerwonym! Dawaj szczupaka! Chcę wam trochę zdradzać, bo tam jest Koral, ale właśnie planujemy kupić mu prezent urodzinowy. Jakieś balony, może kartkę jakąś. Nie wiem, co moglibyśmy napisać w takiej kartce dla Korala. A już nie usłyszę.
Urodzinki.
Sprawdźmy czujność Andrzej. Jej, ogarnął. Andrzej. Jak się spenia.
Chciałabym być osobą, która je takie ciasto.
Nie jesteś taką osobą i nigdy nie będziesz.
Padek. I bym tak przyszła do tego działu, powiedziała: Jezu, wszystko za $1,99. Biorę sobie to, to do herbatki, na wieczór do filmu i nic. Nie przejmowałabym się.
To jest słaby PR dla dobrej <laughs> żywności. W ogóle, jak się zastanawiacie, kim jest Andrzej, chyba że się nie zastanawiacie, to Pamela powie wam całą historię.
Jestem Andrzej. Nie.
Pracowaliśmy, nasza pierwsza lepsza praca była w parku trampolin.
Przygoda z...
To jest to, co kiedyś wam opowiadaliśmy, że pracowaliśmy pod trampolinami. To przez niego. To jest ten człowiek.
I przyszedł tam Andrzej, został menadżerem. I on tak wszedł i mówi: jesteś tu trenerami? A to pod trampolinami moglibyśmy posprzątać? I kazał nam odkurzać.
I tak od nienawiści do przyjaźni. To jest tyle lat pracy nad tym, żeby nam się układało.
Zrozumieli, że to była motywacja.
No.
Jak nie ma bata, to myszy harcują.
Ale dzięki temu zrozumieliśmy, że praca pod kimś to nie praca dla nas. I tak powstał Fit Lovers.
Ej, ale teraz mi wisisz. Za to nie możesz mi odmówić. Pamela, trzymaj kamerę.
O nie.
Nie możesz mi odmówić. Ziomuś, robimy teraz pompki.
Nie.
Pompki za co?
To jest pokuta za tamte lata. Lecimy pompki. A ja ci pomogę, rozumiesz? To jest jakby kara dla niego, ale ja lubię pompki.
A nie mogę brzuszki?
<laughs> Robisz to teraz w tym momencie.
Wiesz jak mnie ten bolał kręgosłup od schylania się pod trampoliną?
W tym teraz momencie. I zrozumiesz, jak to było chylić się pod trampolinem.
Tam był metr odejścia z odkurzaczem 40 minut.
I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, 12, 13,
Ja tutaj posprzątam całą podłogę
Jezu, jak
14,
włosami.
sprzątają, masakra.
15. O to mi chodzi. 16, 17, 18, 19, 20.
Co sądzi Koral?
Niżej!
Ile zrobiłem?
Wszystkie mamy zrobić. Dawaj jeszcze 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Za 5 lat znajomości.
Idzie ochrona, zaraz was zwinie.
Odpuszczam ci.
To jest wszystko.
Hi, sorry. No, no recording.
To jest wszystko na...
Co tam się dzieje?
Jest typowe US.
Ej, idę to obczaić, nie? Pamela, patrz, jaki tu jest vibe w ogóle. Tutaj gość tańczy. Wow!
Amazing!
Ej, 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 ej. Ej, ej, ej.
<gasps> Oh! One more, one more.
Oh, I love this song. You wasn't ready.
Tanto falso que hay en esta humanidad. Yo los entiendo y sé por qué así están. Es que Supreme es tan high que no tiene ningún rival.
Yeah. Todo pecho frío se cría en el río, teniendo lo suyo, enseñando lo mío. Ahí donde empiezan toditos los líos, porque se compara con el Rey León. Yo ando de off your own.
Coś się dzieje, Mateusz poszedł do sąsiada, który miał imprezę 2 dni temu. Mocno, na maksa, ale mega kawałki, naprawdę tak cudowny vibe. I coś z nim gada. Prawdopodobnie chce mu powiedzieć, że wpadamy dzisiaj i ma robić imprezę.
Spoko, zagadałem do gościa, bo ostatnio tutaj robił imprezę w ogóle, ale taką grubą.
I ta muza zaczyna pu, pu, pu.
Ja tak wiesz, wleciałem do niego i mówię, ziomek, to była twoja impreza? On, yeah, sorry man, if that was too loud, I'm very sorry. A ja do niego, stary, to była zarąbista muza, tylko się spóźniłem. <laughs> Ale powiedział, że jak będzie miał kolejne urodziny. <laughs> Nie, nie za rok, ja powiedziałem, że urodziny kogokolwiek, nawet na moje, u ciebie, super, nie?
A ja wiem, kto ma urodziny. Ej, ale ja wiem, kto ma urodziny, ale nie można mówić. Urodzinki.
Ej, mega. Kozacko, robię znajomość. Jestem z siebie dumny, bo zazwyczaj nie jestem tą osobą, która chce iść pierwsza do kogoś zagadać. Nie, żartuję, zawsze jestem.
Yes, queen! Co to jest takie śmieszne? Co tu się wydarzyło?
To jest king! Let's go!
You got it, come on.
Wszyscy się śmieją, ale to ja zrobiłam super bole. Wyglądają nieco nieestetycznie, ponieważ Mateusz zaczął je robić i rozwalił jogurt. W każdym razie chciałabym się pochwalić.
Ej, dlaczego ty zawsze mówisz, że jestem złym kucharzem?
Bo rozwaliłeś jogurt!
Ej, ty zacząłeś mieszać.
Ja jestem, Pamela, najlepszy w tym.
Mateusz, jesteś super, ale rozwaliłeś jogurt i jest to
On nie był rozwalony.
Ej, możecie się przestać kłócić?
nieestetyczne.
To była dolna warstwa bola.
Ej! <laughs> Mam anxiety! Gdzie jest mój support dog?
Nie, nie kłócimy się.
Nie.
Proszę się uspokoić.
Przepraszamy za tę niedogodność. Nie jesteśmy super gościnni. Ja chciałam tylko powiedzieć, że to są banany, truskawki, płatki owsiane, płatki kokosowe i miód. I co jeszcze?
Co jest?
Jogurt?
Maliny.
Jogurt i...
I jogurt. <laughs> Bardzo nieestetyczne. Takie śniadania mniej więcej jedliśmy zawsze, nie jedliśmy kanapek z szynką i zamiast kanapek z szynką też mogę wam to polecić, bo da wam to więcej energii, więcej zdrowia, witamin, minerałów i będziecie się dobrze, fajnie, energetycznie czuli.
Bez cukru był.
Polecam, Pamela Stefanowicz.
Weganka od 10 lat.
Minut. <laughs> Po śniadaniu zaczynamy trening!
Jest Berek. Andrzej kazał Mateuszowi robić wszystko to, co on. Ciekawe.
Palma odbiła. Oh, you're vegan? It's good? Let's go, champ!
Let's go, champ!
Okrzyk!
Dziękujemy!
O!
Los!
Angeles.
Vegas.
Las Vegas.
Eee! Subscribe!
Help us.
Thank you!
Koral, ty nie jedziesz.
Koral, on mi ucieka. My tu zostajemy, Koral. Zrozum to, nie wracamy.
Jeszcze na długo.
Nie wracamy, ty tu mieszkasz.
Trzymajcie się, Pondro.
Dzięki ziomy, Pondro!
Kraj.
Subscribe, help us.
Help! Ale smutno nam!
Fajnie było, obóz Fat Lovers.
Przyjaciele nas opuszczają. No szkoda w sumie, że pojechali. Co?
Fajnie było, ale się skończyło.
Ale niedługo przyjeżdża Oliwia, więc znowu.
Także więcej znajomych niż w Warszawie. Wy też możecie wpadać, włączajcie powiadomienia. No i co?
Dołączajcie do ekipy El Wariato i trzymajcie się Pondro. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wtorek, czwartek, sobota i niedziela.
Amazing.
Ty, my naprawdę z tym wege? Myślisz, że damy radę?
We will see.